Dzień dobry ponownie. Kolejny odcinek z serii hardkorowej, w której na weteranie gram w Koda 1 z twikiem takim, że po śmierci zaczynam misję od początku, więc lepiej nie umierać. I nie używam manualnych save'ów, więc no, korzystam tylko z tych zrobionych przez grę. Co nie zawsze jest dobre. I tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, jednak czołgi. Więc będę, myślę, mógł się teraz zrelaksować nieco. Zawsze lubiłem tę misję. A, przypomniało mi się, że to nie jest...
You can Heil Hitler in hell!
Jak się nazywa? To nie jest... To się zamyśliłem, nie?
Good shooting!
Dobra. Chyba wszyscy? Dobra, no nic, jak się zamyśliłem, to bywa. A, znaczy, zawsze lubiłem te ciaki przez tą właśnie misję, nie? Ogólnie taką wielką, powiedzmy, że chęć do lubienie ruskich broni drugowojennych, czołgów i tak dalej, właśnie powstały chyba właśnie z Koda jedynki. A zawsze tak, o, czołgiem ruskim, o i w ogóle, i ruskie miały najlepsze misje normalnie w tylu kodach, że to są wrogie czołgi? Ta, to raczej są wrogie czołgi.
Got him!
Ta. Problem i minus jest taki, że nie ma żadnego... A, dostał. Że nie ma żadnego przybliżenia lornetką, ani nic takiego.
Good shooting! One down, more to come.
No tak. Rozwaliłem ich prawie wszystkich, no.
Good shooting!
To nie no, tak bardzo nic się ciekawego nie dzieje, że nie wiem za bardzo o czym gadać. Czemu on nie dostaje? Ja wiem, że to Tigor i nie jest to najłatwiejszy cel, ale no, bez przesady. No kurde, dostań, że...
Nie no, co się dzieje? Moje pociski normalnie zrobione są z wapnia. Nie no, straciliśmy czołg. Ten kurde zasłonił. A nie, to nie był Tigor. Wyglądał jak Tigor. Chyba że Tigor za nim jechał. A, za nim jechał. Nie no, po prostu nawiedzony. A, to wszystkie. To jest najbardziej irytująca część. Kryjący się żołnierze po tych wszystkich dziurskach, które tylko czekają, żeby wsadzić we mnie swojego Panzerfausta. No. Ale ta, naprawdę bardzo duże upodobanie do ruskich czołgów i broni to właśnie chyba przez te kody wszystkie. Call of Duty 1, dwójeczka tak mniej, dwójeczka była taka średnia pod względem ruskiej kampanii, ale World at War to w ogóle był normalnie genialną grą, której też planuję zrobić ponownie serię, bo już wcześniej próbowałem, a z jakiegoś powodu strasznie obniżała, nie, inaczej. No właśnie, o kurde. No, dostałem z Panzerfausta i co? Ponad połowa życia stracona. No i wracając. Tak, wcześniej, już dawno temu, parę lat temu, nie, z 2, 3, chciałem zrobić serię z World at War'a na weteranie, bo miałem ochotę na World at War'a, ale okazało się, kurde bele, mortadele, z jakiegoś powodu, kiedy włączałem nagrywanie, to jakoś kurde World at War FPS-y spuszczał normalnie na jakichś 20 i nie dało się ani grać, ani oglądać. No, grać się w miarę dało. A nie, i chyba to było tak, że sama gra była w porządku, ale na filmiku wychodziła w jakichś 20 FPS-ach, także marudnie nastawiony. Nie trafiłem tam, gdzie chciałem. Nie ma, dobra, czyli nie dobiegł po prostu. Chyba że on tu będzie? Chyba powinien być. No właśnie, czyli tu powinien być. Czyli zapomniałem. Dobrze, że nie trafił, nie? Dobra. Strzelam już normalnie na zapas, bo boli.
Mam wrażenie, że to ma jakąś mini automatyczną detekcję przeszkód i wrogów, nie? Do których po prostu randomowo się przykleja ten pocisk, bo no naprawdę, no. Dobra, na szczęście
You can Heil Hitler in hell!
nie trafił we mnie, tylko w co innego.
How do you like that, Franz?
Jest w sumie trochę głupie, jak tutaj długo te pociski lecą, no ale... Wróg z przodu? Nie. Wydawało mi się, że czasami się wróg z przodu się pojawia, chyba że nasi się tam spełnią czasami. Nie wiem, już zapomniałem, jak to jest.
Don't let up, comrades!
Dobra. Ja się tak w miarę relaksuję.
You can Heil Hitler in hell!
No i wszyscy. Też czołgów zostało naszych mało, no kurde. Ja i dwójeczka. O, i tamten, który zaspał. No. Czterech czołgów i pewnie gdzieś jest jakiś pies, nie? Boże, co za żałosne powiązanie, nawiązanie, znaczy się, ja pierdzielę. No. Także, jak mówiłem, szybciutka misja, 8 minutek niecałych i zrobiona. No. Na szczęście to nie jest aż takie wymagające i można to bardziej przychizować, jak zwłaszcza na początku widać. Co, no nie będę tutaj prosił o łapkę, bo nie ma tutaj nawet co łapkować, bo to było praktycznie jak zwykłe przejście, a nic ciekawego, po prostu przejdę do kolejnej misji. Niestety, niestety też czołgowej, no niestety, no bo jednak ciekawie to pewnie się nie ogląda, ale stety dla mnie, bo mogę odpocząć <laughs> psychicznie od tego Mordoru. Do widzenia.